Mają poczucie robienia wszystkiego dobrze w życiu duchowym, ale w ci, co wydaje się puste, jakby pomie wiary tylko ciepły ember. Jest to dokładnie scenariusz, w którym pojawi się prorok Malachiasz w czasie, gdy ludzie oferowali ofiary, ale sercami z dala od Boga i kapłani, które powinny być przykładem, byli uszkodzone. Proroctwo malarza jest jak niewygodne lustro, ujawnia uwielbienie mechaniczne, pełne nielojalności, niewierności i pojawienia się witoci. Ale przynosi tej co potnego obietnic duchowej renowacji, boskiej sprawiedliwości i nadejścia Mesjasza, który oczyszczaby wszystko za pomoc ognia rafinacji. Księga Malachaj nie dotyczy tylko dziesięciny, jak wielu myli. Mówi o czystoci, ozdu, wierności, przymierze Jakuba, honoru wobec Boga i strachu, który wywołuje prawdziw transformacji. Wyobraź sobie, możesz zobaczyć, problem twojego życia duchowego nie dotyczy braku rytuałów, ale przy braku autentyczności. Wygląda silnie, prawda, ale dokładnie ten WSTZS, który daje przesłanie Malachaj. Przygotuj się, aby zanurzyć się w tekście, który wykracza daleko poza powierzchni, trudne wzorce i objawiać serce Boga. I nie popełnijcie błędu, to stare przesłanie jest nadal pilne. Mieszane wesela, nieczyste ofiary, niechujni przywódcy religijni, niewierno wszystko to jest nadal obecne. Ale teraz mamy przed nami jeszcze jaśniejsze obietnic Pana Pana Hostów, który się nie zmienia, który wzywa każdego do wierności i oferuje całkowitą renowacji. A wszystko to zaczyna się, gdy zatrzymujemy się, słuchamy i pozwalamy, aby prawda przekroczyła nas jak strzał. Jeśli jest gotowy, spojrzę w oczy proroctwa i zrozumie, Malachaj nie tylko przyszedł do upadł, ale przygotuj dróg na co znacznie większego, czytaj dalej. To jest czytanie, które mu zmieni twoje zrozumienie wiary. I by mu te ci zmieni. Po powrocie babilonskim wygnaniu lud Izraela mija nadzieję na wielki początek. Ale rzeczywistość była inna, zamiast entuzjazmu przyszła duchowa apatia. Świątynia została odbudowana, to prawda, ale zapach prawdziwego kultu zniknął. Jasno obietnice wydawała się odlega, a ludzie byli otoczeni trudnościami politycznymi i ekonomicznymi. Wzrost Grecji jako potęgi światowej również zagrozi jej stabilności i tożsamości. W tym scenariuszu prorok Malachaj pojawia się jako silny i niewygodny głos. Wydaje się, nie wydaje się pocieszy, ale konfrontowa się. Gdy ludzie udawali normy, Bóg wychowa rzecznika, aby podpi niewierno ukryć jako oddanie. Wielu nadal składało oferty, lecz rytuał, rozmawiało o Bogu. Ale bez prawdziwej porodu. To była duchowo na autopilotu, który, spójrzmy prawdzie w oczy, nie różni się od tego, co widzimy dzisiaj. Prawda jest taka, w środku nastąpiła duchowa erozja. Wiara, która popara patriarchów i proroków, była wymieniana na puste tradycje. Przymierze Jakuba wydawało się zapomniane, a ludzie odsuwali się od tego, co kiedy lubowa się kocha. Zaniedbanie bają nie tylko indywidualne, ale zbiorowe.
A co z przywódcami? Kapłani, którzy powinni zachować pomiar honoru Bogu przy iciu, byli tak skorumpowani jak lud. Ogólny scenariusz BY zaproszeniem do przebudzenia. Malekaj przybywa, aby nie dostarcza nowego prawa, ale pamięta o zaangażowaniu w star. Dominuje tak, ale tej przygotowuje ziemi na co większego obietnic odbudowy, oczyszczenie, które nastąpi przez wysłannika. Za skarg była nadzieja. I ta nadzieja zacznie się kształtowa, gdzie ludzie zrozumieli. Problem nie był zewnętrzny, ale wewnętrzny i droga wsteczą ezik boko pokuta. Skarga Malekaj zaczyna esi od duchowego przywództwa. Kapłani, które powinny być przykładami wierności, oferowali Panu nieczyste ofiary, z lepymi, chorymi zwierzętami, co wyraźnie zabronionego w prawie kapłańskiej i powtórzonego prawa. To bają tak, jakby mówili do swoich dzieł, wszystko pasuje do Boga. A ostrzejsze pytanie Boga brzmi dokładnie, jeśli jestem ojcem, gdzie jest mój honor? Opata, która przecina wieki i wci echem echem. Nie chodzi o to, rytuał zatrzymaj esi, ale ich czysto. Prawdziwy kult został wymieniony na mechaniczny, past i pozbawiony szacunku religijno. Przywódcy, zamiast prowadzić ludzi do wierności i pokuty, prowadzili do skorumpowanej praktyki religijnej. A czy wiesz, co jest najbardziej niebezpieczne? Kiedy kto to powinien nosi LK przed Pana, przyzwyczai Ezi do formalności wiary i traci szacunek. Malekaj nie wyprostuje Esi. Wskazuje na biedę wyranie, wprost. Problem by nie tylko techniczny, by duchowy. Stawki jest nie tylko rodzaj oferowanego zwierzęcia, ale intencja oferty. Kiedy dajemy Bogu najgorsze, ujawniamy, jak bardzo Go cenimy. To równie na dzisiejszy dzień, w jaki sposób przedstawiliśmy nasze oferty, nasz czas, nasze życie. Czy jest uczciwe? Czy jest czyste? A to tylko co zostało. Malekaj ujawnia, Bóg niczego nie akceptuje, szuka uczciwych ofiar, składanych ze strachu, szacunku i honoru. Ta CZ proroctwa stanowi ostrzeżenie dla każdego, kto ma jaki duchowe przywództwo. Bóg wymaga uczciwości tych, którzy reprezentują Jego IMI. Przymierze Lewiego bają symbolem tej odpowiedzialności BY mostem między niebem a ziemi. Kiedy ten most jest zepsuty, CAA lud odchyla Ezi. Wayne dlatego Malekaj wyjaśnia, jeśli kapłani Esi nie poprawi, nadejdzie SD boj, a ich błogosławieństwa stanie Ezi przekleństwem. Silna i niezwykle niezna wiadomo. Na początku proroctwa Bóg zadaje intrygujące pytanie: kochałem ci, mówi Pan. Ale mówisz, w czym jest kochany? Wyrażenie, które ujawnia nie tylko nielojalno, ale tej duchów lepot. Ludzie przyzwyczaili Esi do boego miłosierdzia, Eziu go nie rozpoznali. Aby odpowiedzie, Bóg wraca do pochodzenia Jakob i Ezaw, dwóch braci z zupełnie innymi miejscami docelowymi. Przymierze Jakoba ją, podczas gdy idem Ezau staje się symbolem zniszczenia. To porównanie wykracza daleko poza genealogię.
Malachaj pokazuje, nawet gdy Izrael się nie powiedzie, Bóg pozostaje wierny swej boskiej prawoci i swoim planowi. Edom, reprezentowany przez Ezawa, symbolizuje tych, którzy odrzucają boski cel i przeciwstawiają się woli Boga. Dlatego gdzie nazywany krajem niegodziwości. To tak, jakby Pan powiedział, spójrz na to, co stało się z Edomem, i zrozum, jak moje słowo jest zawsze spełnione. To nie tylko poprawka, to dowód twardej miłości. Tutaj miłość Boga nie jest niestabilnym uczuciem. Jest to wieczny wybór, oparty na niezmienności Boga, a nie ludzkich zasług. Malachaj przypomina nam, boska miłość nie jest dopuszczalna, ale transformująca. Kocha Izrael do tego stopnia, się z nim konfrontuje. Uwielbia, ale tej koryguje. I uczy nas czego bokiego, kiedy Bóg nas dyscyplinuje, nie dlatego, nas odrzuci, ale dlatego, chce nas z powrotem. Wierność pokutowe jest odpowiedziami na miłość, która nas przywraca, a nie zimne wymagania odległościego. Bo dzisiaj wielu wci pyta, jeśli Bóg mnie kocha, dlaczego przechodzi przez to? Wspólne pytanie, gdy way idzie. Ale Malachaj zaprasza do podbania się. Korekta nie zaprzecza miłości, ona potwierdza. Podobnie jak Izrael, mogliśmy usunąć honoru do Boga, ale On pozostaje taki sam sprawiedliwy, wierny i odda się Jego obietnicy. Duchowa odbudowa zaczyna się, gdy rozpoznajemy tę mocną miłość, która nie podwoi wygody, ale wraca nas do prawdy. Po potępieniu błędów kapłanów i apatii ludu Malachaj ujawnia, co jeszcze głębiej Bóg ma z działa. Ale nie tak, jak wielu się spodziewało. Te same usta, które obiecuje błogosławieństwo, ogłasza równie SD, bo szczególnie o tych, którzy nawet znają prawd, nadal habi jego IMI. To nie jest losowa kara, ale konsekwencja duchowa. Pan, jako ojciec i ścią, wymaga honoru Bogu we wszystkim. Duchowe zaniedbanie nie byłoby zignorowane. Gdyby kapłani nie aowali, zostaliby upokorzeni przed wszystkimi ludem. Jego błogosławieństwa stałyby się przekleństwem, jego słowa straciby na wadze, a jego wpływy zostałyby erodowane. To nie jest mowa strachu, jest to wezwanie do oczyszczenia. Malachaj wyjaśnia, Pan jest skłonny przywróci, ale kiedy przyjdzie z ogniem wyrafinowanym. A to oznacza transformację korzeniu, nie tylko z wyglądu. A potem pojawia się jedna z najbardziej uderzających obietnic krzyki nadejdzie posaca, który przygotowałby dróg. Tutaj mamy jedno z najwyraźniejszych proroctw o Jana Chrzciciela, tego, który ogłosiłby przybycie Mesjasza. Oznacza to, że przed przywróceniem byłby wezwaniem do alu. Bóg nie przyniósłby Zbawiciela bez uprzedniej przygotowania serc do przyjścia Go. Ten ruch jest jak przycinanie bolesne, ale niezbędne do nadejścia nowego owocu.
Piękno tekstu Malachiasza polega na pokazaniu, że Bóg nie jest zadowolony z powierzchownych napraw. Chce prawdziwej duchowej renowacji, a nie kosmetyków. I to przechodzi trzy słowa: pokuta, przymierze i sprawiedliwo. Władca gospodarzy nie poddaje się swoim ludem, ale nie kania się nieposłuszeństwem. Oczekuje reakcji. Czasami ta reakcja zaczyna się od prostego, ale głębokiego wyboru powiedzie tak do procesu oczyszczania, nawet jeśli obejmuje oługi. Nie tylko duchowi przywódcy kryzysu byli nie tylko. Lud Judy prowadzi równie głębokie odejście od przymierza Bożego, szczególnie w najbardziej intymnych obszarach zwiszkach. Wielu polubiało obce kobiety, które czci innych bogów co Bóg wyraźnie zabroni. Te mieszane maestwa by nie tylko społeczne, ale by duchowe. A problemem nie była narodowo, ale porzucenie wiary. Miłość bez duchowego rozeznania prowadzą do niewierności. Bóg nie jest przeciwko męstwu, przeciwnie, ale jest zasmucony, gdy wybory afektywne stawiają sojusz Jakuba w tle. Mieszanka przekona osabia duchów to samo ludu, a dzieci urodzi się w podzielonych, zdezorientowanych domach, bez solidnego odniesienia. Jeszcze gorsze bają odrzucenie, zimno i tchórzliwe porzucenie wiernych on, wymienianych na łajgad lub filów przyjemno. Tutaj Malekaj podpiasyć, ale destrukcyjna przemoc zdrad sojuszu maeskiego. A czy wiesz, co sprawia? Jest to jeszcze poważniejsze. Jest to maestwo dla Boga zawsze bają reprezentację przymierza między nim a jego ludem. Kiedy kto ejmi to zobowiązanie, gardzi bezpośrednim odzwierciedleniem boskiej wierności. Malekaj krzyczy przeciwko trywializacji miłości i odpowiedzialności. Pan nie popiera nielojalności, zwłaszcza gdy jest ukryty za wolno lub osobiste czcie. Wiary nie można u dołu i na bok, jeśli chodzi o serce. Ta ceza proroctwa uczy nas, duchowo prawda zaczyna się w domu. Nie ma sensu pójść do świątyni, oferowanie, modlitwa, jeśli w domu jest kłamstwa, porzucenie i naruszenie zobowiązań. Bóg chce czystości, uczciwości i prawdy w każdej sferze życia. Wezwanie Maleka jest jasne: honor swojego usi. Szanuj sojusz maeski. Miłość ze strachu przed Bogiem. Ponieważ nie ma zbiorowego odrodzenia bez osobistej transformacji i to co zaczyna się od szczerej rozmowy. W pomieszczeniu. Malekaj ogłasza, Pan nie tylko przyjdzie, ale przyniesie prac głęboki nielegalne oczyszczenie. Ale to nie jest coś symbolicznego, gdzie to jak oługi do wyrafinowania i mydło do prania. To potny obraz. Poar czyci, tak, ale te boli. Pala zanieczyszczenia, usuwa to, co jest fałszywe i pozostawia tylko to, co jest czyste. Cel, kapłani, dzieci Lewi, które jako pierwsze przejdą przez ten proces. Przed ozdzeniem ludu Bóg zaczyna od przywództwa. Misja Mesjasza nie tylko pociesza, ale przywrócenie utraconych wzorów. Przyszedłby jako uczciwy ścią, który nie zamyka oczu na biedę. Wśród celów ich ozdu jest grzechy, które pozostaje aktualne cudzołóstwo, wykorzystywanie pracowników, ucisk sierot i wdów oraz wszystkie formy niesprawiedliwości. Bóg również się nie zmieni, a jego wrażliwość na ludzki ból. Boska sprawiedliwość nie opiera się na wyglądzie, ale w rzeczywistości. I kiedy uszkodzony system zostanie wkrótce lub później. Ten odcinek Malachiasza przypomina nam, że obecność Boga nie zawsze jest miękka. Czasami nas karci, czasami nara. Władca gospodarzy przyjdzie, tak, ale nie oklaskiwa pustych tradycji. Przychodzi do oceny serca za rytuałami. A kiedy znajdzie uczciwe ofiary, z szczerości, strachem i eilem, przyjmie z przyjemności. W przeciwnym razie wyrok będzie nieunikniony. Malachaj zaprasza nas do przygotowania, a nie tylko poinformowanego. Najważniejsze pytanie brzmi, czy naprawdę chcemy odwiedzi Pana. Ponieważ przychodzi, ale przychodzi jako oługi. To esi przekształcą, ale nie bez uprzedniego usuwania tego, co zgnia. Przesłanie jest silne, ale pełne nadziei, jeśli pozwolimy sobie przejść przez oługi oczyszczenia. Nie będziemy esi później obawia wyroku. I tutaj wszystko zaczyna esi zmienia. Kiedy rozpoznajemy, że nasza potrzeba została udoskonalona, robimy miejsce na prawdziwe ożywienie tak, która narodzią esi z wierności i pokuty. Poród tak wielu ludzkich zmian i niepowodzeń Malachaj przynosi nam niezachwianą pewność: ja, Pan, nie zmieniaj esi. To stwierdzenie o niezmienności Boga jest podstaw naszej wiary. Gdy esi rozmnaamy, Bóg pozostaje twardy, wierny swojemu przymierze Jakoba i jego wieczny cel. Ta stała przynosi komfort i bezpieczeństwo, ponieważ wiemy, że nie jest sprzeczna z ani nie rezygnuje z ludzi, nawet w obliczu naszej niewierności. Bóg jest tym, który utrzymuje swoje obietnice, które nie jest przeprowadzane przez ludzkie okoliczności lub BDY. Boska sprawiedliwość i miłość razem w ich niezmiennej esencji. Nawet gdy stawiamy czoła kryzysom, możemy zaufa, że Pan gospodarzy działa mądrze i doskonale, używając wyrafinowanego ognia, aby przywrócić to, co jest zepsute. Jego wierność nie zależy od naszego występu, ale od własnej natury. Ta prawda rzuca nam wyzwanie, abyśmy byli wierni, zwłaszcza gdy wszystko wokół wydaje się niepewne. Życie duchowe wymaga stałości, dyscypliny i zaangażowania prawdziwy kult. Malachaj przypomina nam, że Bóg ceni nie tylko działanie, ale serce gotowe pozostać przy przymierzu, nawet jeśli jest to trudne. Głęboka transformacja ma miejsce, gdzie rozpoznajemy tę wierność i dostosujemy się do niej, pozostawiając nielojalność za sobota. Wreszcie, wiedza, że Bóg się nie zmienia, jest zaproszeniem do nadziei.
Niezależnie od tego, jak bardzo zawiodlimy, zawsze istnieje szansa na duchów renowacji. Ta pewno wzmacnia spacer i inspiruje szczerze aleja. Pan chce zobaczyć swego przywróconego ludu, idź ze strachu i honoru Bogu i przygotowa esi na przybycie tych, którzy wypełni wszystkie obietnice Mesjasza. Teraz, gdy znasz głębia przesłania Malachaj, jest specjalnym zaproszeniem, w jaki sposób twoja wierność przed Bogiem. Czy zaoferowałem Mu, co najlepsze z szczerości i strachem? Czy te, podobnie jak ludzie tamtych czasów, sprawi, że prawdziwy kult utracono w rutynie? Co powiesz na rozpoczęcie odnowienia swojego zaangażowania, szukać duchowej renowacji, która przekształcą twoje życie? Pomyśl o swoich zwyżkach, wyborach życia codziennego, o tym, jak szanujesz Boga w każdym szczególe. Proroctwo Malachiego rzuca nam wyzwanie do życia z odwag, pokuty i nadziei wiedz, Pan gospodarz ma kontrol i jego wierność nigdy nie zawodzi. W jaki krok pójdziesz, aby wyrówna swoje serce do tej prawdy. Jeśli ta treść ma jej dla ciebie sens, nie zachowaj jej tylko dla siebie. Udostępnij, komentuj, powiedz swoje doświadczenie. Aby kontynuować tę podróż do nauki i transformacji, zasubskrybuj kanał i WCZ powiadomienia. Dlatego nie tracisz żadnego przesłania, które mogą zmienić twoje życie duchowe na lepsze. Moment aktorstwa jest teraz. Czy jesteś gotowy, aby największym celem, który Bóg ma dla ciebie? Chodźmy razem na ten spacer.